Witam, ta seria jest zapożyczona od Wolfika. Dzisiaj zaczynamy serię, jak się nazywają telewiz- kanały telewizyjne po polsku. To jest pierwsza seria, której z moim głosem, bez żadnych syntezatorów. Może ta seria będzie bezsensowna, ale nie czepiamy się szczegółów. Lecimy. Polsat Sport Fight. To tłumaczy się na Polsat Sport Walka. Po Polsat Play. To tłumaczy się na Polsat Graj. No a ten Polsat to nie jest o tematyce, o grach, tylko o jakichś tam dokumentach, ta, takie tam Polsat Games, czyli ten kanał z grami, tak się powinien nazywać. Nie, nie wiem dlaczego w sumie. To samo z Polsat Cafe. Nie mogli Polsat Play nazwać powiedzmy Polsat Man powiedzmy? Polsat Cafe, Polsat Woman? Nie wiem, co to za kombinacja. Ale przechodzimy do następnej stacji. Jesteśmy w temacie Polsat Games. No to przetłumaczmy sobie Polsat Games, czyli Polsat Gra. A tak przy okazji to jestem zaskoczony, że, że gliniarze Love Island lecą na Polsat Games. Dosłownie niezwiązane z tematem. X D, śmierć na tysiąc sposobów, Rogówka, Tajna historia dwudziestego wieku. Dosłownie nie pasuje do takich, do takich kanałów. Mnie ciekawi, czego Polsat Rodzina nie nazwali Polsat Family. Te kanały wystartowały w tym samym dniu. O, nie ma, nie ma tego starego loga. Wandalizm na Wikipedii przyszedł. W sumie wandale zawsze byli. Na przykład kiedyś pod yy, wydarzeniami tutaj, w sensie na Wikipedii, artykule, było tam napisane coś w stylu, że czwartego maja zamiast wydarzeń le leci serial Chirurdzy. To już, to już zostało zmazane kilka miesięcy temu, ale to jeszcze gdzieś w maju czy w kwietniu było. Było to jeszcze, ale zmazali. Ktoś tam powiedział, co za głupoty, no i zmazane. Jak już to jest, mówiłem coś o Polsat Cafe, to Polsat Cafe tłumaczy się na kawiarnia Polsatu, w sensie Google mi to przetłumaczył, bo myślałem, że Polsat Cafe czy coś. No i to raczej to nie ma sensu, bo a Polsat Cafe przypomnijmy, że, że co tam jakieś programy weselne, weselne jakieś tam. Nie, no, nie, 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 oglądam, nie oglądam, nie oglądałem tego kanału, ale pamiętam, że tam Nasz Nowy Dom leciał. Nie, nie, nie interesują mnie takie kanały, to jest sama konkurencja razem z T V N Style i T V P Kobieta. Polsat News. No to wszyscy Spytałbyś się kogoś Polsat News po angielsku, jak brzmi. Znaczy się chodzi mi z angielskiego na polski, to powiedziałbyś, a to jest Polsat Wiadomości. Ale nie, Google mi przetłumaczył, że to jest, że to są wiadomości z Polsatu. Ale też czasami Google'owi mo- nie można wierzyć. Ale jak skoro mi to przetłumaczył, no to niech, niech będzie na Google. No i po co to mówię? Nie wiem, jakoś tak. A Polsat News dwa, czyli wiadomości z Polsatu dwa. Crime Investigation Polsat. To tłumaczy się na przestępczość, śledztwo Polsat. Tego kanału, kanału niezbyt kojarzę, bo nie posiadam go w swoim dekoderze, ale słyszałem o nim i też ma skrót C i Polsat. Food Network to jest stacja, na której obecnie lec lecą Kuchenne Rewolucje, inne tam programy z Magdą Gessler. Food Network, czyli to tłumaczy się na sieć gastronomiczną, jak można to stwierdzić nawet po samym. Obecnie ten kanał od dwa tysiące siedemnastego należy do T V N-u, ale do dwa tysiące siedemnastego należał do Polsatu. Można nawet sprawdzić, że Polsat Food Network się kiedyś nazywał, czyli Polsat sieci gastronomicznej, czy, czy tak. A tam jak tam Ewa gotuje leciało. To samo zrobił Polsat, zabrał T V N-owi serial Niania i obecnie leci na kanale S P Polsat. No i tyle na tej serii. Może powstanie druga część, nie wiem, może, może mi się nie będzie chciało. No zobaczonka.